Przez białe pędza nam brak, będą nasze stawie wszystkie niby ziemi zielony las. My wieziemy świerk zielony i śpiewamy tak. Pada śnieg, pada śnieg, koniu i czas. I tak można jechać bal, gdy pada śnieg. Głośno! Pada śnieg, koniu i czas. Nie wiadomo tak.
Na moje dzieciąteczko. Li, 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 laj. Śliczne zajączeczko.
Mamma mia! Zobaczcie, chyba naprawdę był święty Mikołaj.
Nie, nie, nie wchodzić tutaj. A ja będę was chować. Mikołaj był i zostawił dla was co? Prezenty! Lubimy prezenty na święta?
No,
Ja też. Zaraz sprawdzimy, kto był grzeczny. O, Gaja była grzeczna, najgłośniej śpiewała kolędy. Sofia pięknie grała na dzwoneczku. Proszę, Zosia. Emma! Jest Emma? Gdzie jest Emma?
Nie ma Emmy.
Też grała. Wesołych świąt. Mała Julia. Proszę. Pola. Proszę bardzo. Antoś się obudził? To daj mam... O, to daj mamusi. Kogo my tu jeszcze mamy? Amelka! A, jest, a chciałam cię szukać. Lorenzo.
Narodził się pośród jasnych gwiazd i pokój nieść, nieść na cały świat, żeby każdy z nas mógł spokojnie żyć. On przyszedł tu, by zbawienie dać, żeby każdy z nas mógł spokojnie żyć. On przyszedł tu, by zbawienie dać. Gdy cicha noc przeszła siedem mórz, zmienił się wiatr, przyszedł wiary czas. Gdy on przyszedł tu, wtedy cały świat zrozumiał, że chce zbawienie dać. Gdy on przyszedł tu, wtedy cały świat zrozumiał, że chce zbawienie dać. Królowie trzej poszli w ciemną noc, by znaleźć go, I pokłonić się. A gdy przyszedł czas, każdy wiedział, że On przyszedł tu, by zbawienie dać. A gdy przyszedł czas, każdy wiedział, że On przyszedł tu, by zbawienie dać. A gdy przyszedł czas, każdy wiedział, że On przyszedł tu, by zbawienie dać.